Yar har fiddle dee dee, being a pirate is a recipe. Do what you want, cause a pirate is free. You are a pirate. You are a pirate. We got us a map.
Hello, Mazzz z tej strony i witam was już w moim kolejnym gameplayu z gry Team Fortress dwa. Tym razem trochę inaczej. Po pierwsze, jest to komentarz na żywo. Po drugie, hmm, co to za dymek? A no tak, widzę swoje nogi. <laughs> A mianowicie używam następującej komendy, której teraz możecie zobaczyć na konsoli. Ona została dodana kilka update'ów temu, znaczy kilka update'ów, no kilka tygodni temu, w jednym z właśnie najnowszych update'ów, która między innymi pozwala zobaczyć nogi oraz, jak widzicie, też efekty czapek miejsców, które nosimy. A ja gram setem pirata i na zdrowie. <laughs> Zacznijmy. Gramy na mapie Doomsday, Demomanem. No i zobaczymy, co z tego będzie. Serwer, mam wrażenie, jest trochę zmodowany, gdyż jakoś tak, nie wiem, czy to <laughs> i na tej komendzie, czy co, ale mam wrażenie, jakbym szybciej chodzi. Oj, chodź tu, chodź tu. Co za tchórz. No nie, jeszcze. Murzyn Pyro, okej. Ja już spotykałem murzyńskie klasy, ale jeszcze nie widziałem Pyro jako czarnucha. Nie, żebym coś miał do czarnuchów. O, o nie, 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 ja stąd idę. Chodź, inżynierku. Aż tak dziwnie się gra, kiedy się nie ma celownika. Tym bardziej, że e, jak ci taka butelka czasem przeleci przez ekran, <laughs> to już w ogóle. Ale dobra, zajmijmy się priorytetami. Czyli... Gdzie są materiały? Aha. No fajnie. Teraz zajmiemy się moją słabością, czyli mini działkiem, które... Kompletna <laughs> porażka. Drugie podejście będzie? Okej. Sneaking. O! Szarża. Mówię, to się całkiem inaczej gra, kiedy się nie ma w ogóle broni przed sobą. To takie dziwne. Widzę swoje własne nogi. Trochę czuję się, jakbym grał w lefcie albo coś. Aha, ten spy, takie jedno wielkie don't care. Chodź tu. Dobra. Uciekaj sobie na Deadringerze. Nie, ciebie nie będę ścigał. Chyba przegramy to. Tam jest ich za dużo. Strzelają wszyscy do mnie. A ty masz krytykiem po łbie. W ostatniej chwili jeszcze spaja udało mi się. Oczywiście on mnie teraz goni. I mnie dorwał. Eee, początek taki sobie. Ale widzę swoje nogi. <laughs> Druga runda.
Mówiąc szczerze, rzadko kiedy mam grać, mam okazję grać setem mojego pirata. I jak można zauważyć, nie używam tej takiej butelki z tego zestawu, tylko używam podstawową. Nie dlatego, że podstawowe lepsze, bo tak naprawdę ta druga butelka jest reskinem, ale po prostu tą moją podstawową mam strange, a tamtą nie, a ja lubię nabijać se killsy. W końcu nie od parady mam te strange. Surprise! To było takie... Okej. Zabieramy materiały i idziemy. Jej, dostałem jakieś lokalne osiągnięcie na tym serwerze. Albo coś, nie wiem. W sumie nie znam się na tego typu systemach, bo wiem, że na niektóre serwery mają takie specjalne pluginy, które umożliwiają dodanie jeszcze jakichś dodatkowych osiągnięć. Jej, ta strzała była blisko. Yy, wracając, umożliwiają nam dodanie kilku specyficznych osiągnięć i te osiągnięcia są różnej postaci. W sumie nawet się do końca nie orientuję jakiej. Ale to takie dziwne, mam przy sobie materiały i widzę siebie w obwódce zielonej. Jestem, należę do zielonych. Bronię tutaj. To je, to je moje, to je zielone. Tam jest snajper, który mnie chce zabić. I to tak podle, au, pali, pali, pali piecze. Będę murzynem? W sumie już jestem! <laughs> Au, co mnie strzela? Aha, tam pyro na dole, dobra. Dobrze, że mam tarczę. Gdyby nie tarcza, to bym już dawno spłonął. Dzięki inżynierku za wsparcie. Okej. Tego się w ogóle nie spodziewałem. Tak jak mówię, gra się zupełnie inaczej, kiedy się nie widzi broni. Na przykład nie zauważyłem, że to szpieg. Przecież tak naprawdę w takiej sytuacji wystarczy wejść na takiego inżynierka i zobaczyć, czy przy niego się przeniknie, czy nie. I nie wiem, mam wrażenie, że trochę to zaburza moje myślenie, ten taki widok, ale jest przynajmniej fajnie. Mnie się on podoba głównie ze względu na to, że widzę nogi. Haha. Lecimy. Mówiąc szczerze, nie lubię dostarczać tutaj materiałów, wolę jak ktoś inny to robi. Dlatego chyba zaraz komuś je wręczymy, a sam zajmę się walką. O, tamten gruby jest dobrym kandydatem, chodź. O, szpieg. A ty weź materiały. Yy, dobrze. O, teraz na bank wiem, że ten scout to szpieg. Tylko niech go dorwę. Albo niech inni go dorwą. To też może być. Tu, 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 tu. O, już myślałem, że tamten... Tu, tu. A, tam. Jedziemy. Szarża. Chodź, snajperze. Chciałeś mnie wcześniej zabić przecież.
Jak ja nie cierpię takich sytuacji. Ja jestem tuż przy gościu, chcę go zabić z broni wręcz. I nie, ktoś mi się wtrynia tuż przed niego, tak żebym ja nie mógł ciosu zadać. So much damage. Czemu moja szarża nie działa? Chciałem zwiać. A mouse przycisk dwa zawiódł mnie. Eee. No szczerze, jak wcześniej tu grałem, miałem wrażenie, że respawn był natychmiastowy. Teraz siedem sekund oczekiwania. Okej. Okay. I jesteśmy. Tup, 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 tup. I o, snajper. O, ja mój cel. Ej, coś tak odczuwam lekki spadek F P S-ów. Ojej. Dobra, ten Pyro to jest mój cel. Hmm. Skaucik. Pójdziemy za nim. Albo damy się sfajczyć przez Pyro. Albo nie. <laughs> Nie ma to jak być podpalonym. O. Gdzież to ten demoman jest? Okej. <laughs> Okay. Nie ma to jak idziesz, idziesz. Myślisz, że to szpieg. Nie znikam. Nie no, to jest dopiero. To jest dopiero szpiegowanie. <laughs> Jedziemy. Pomóżmy może dostarczyć tą walizkę, bo widzę, tak sobie tam średnio dają radę. A pomóżmy, mam nadzieję, zabijmy tych, co chcą nam przed tym przeszkodzić. Szarża. Mm, nie trafiona. O, ten demoman. I... No, chodź tu. Spadaj, Pyro. Poczekaj, aż mi się szarża naładuje. Medyk. Tak jest. Tym razem wolałem nie ryzykować. O ja, to by było takie piękne tam wskoczyć i zaszarżować. A, muszę iść tam na górę. Ten Pyro sobie ledwo radzi. Tu, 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 tu. Dobra. Dobrze idzie. Aha, i ja już wiem, czemu go tak wolno leczy. Właśnie ta broń. Weź dostaw te materiały, idioto. O, od razu lepiej. Szarża pał. I lecimy do ich bazy. Charge. O, tutaj Pyro. Pał. I trzecia runda. I jedziemy. I jak zawsze ja będę musiał postarać się dostarczyć te materiały. O, mam kolegę Demomana za mną. Kalano. Nawet nie wiem, jak to się wymawia w sumie. <laughs> Nie jestem pewien, co oni mówią. Snajperów brak. W takim razie są tu. Albo i nie. Not good. Heavy, weźmiesz te materiały?
O, ktoś tutaj do wody. Co to w ogóle jest? Demoman? To chyba demoman. Ty, przez chwilę widziałem swoje plecy. Prawie jak na trzeciej osobie. To by było dobre. W sumie ja już grałem w T F A z trzeciej osoby. To też są specjalne pluginy na serwerach. Szczególnie na takim jednym, którym dość sporo czasu ostatnio spędzam, to tam to już w ogóle można sobie pochodzić cały czas na... Ej, na trzeciej osobie i nawet ciekawie się gra wtedy. Ale niektóre czynności wykonuje się trudniej, chociażby strzelanie z łuku, czy ogólnie strzelanie, to w ogóle tam jest... Chodź tu, medyk, spaj, tak jest. Eee, ogólnie strzelanie to jest czasem problem. Kolejny szpieg? Weź się daj dorwać. Krytyk taki ładny i nie siadł, no. No. W każdym razie e, takie gry trzeba było się chyba najpierw nauczyć, żeby w ogóle uznać ją za efektywną. O, cześć żołnierzu. <laughs> Dwa krytyki pod rząd. Jeden z szarży, drugi randomowy. E, ja wezmę. A ty nara. Tu, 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 tu. Wypiję sobie, bo czemu nie? O, rozbita butelka. Z pustego nie nalejesz, panie. A to rum jest. To je dobre. Chociaż w sumie, ilekroć ja próbowałem rum, to nie był jakiś taki najlepszy. Hej, skaucie. Nie zauważysz, że ja tu stoję? Nara. Y, czyżby już? Jeszcze nie. Spadaj, szpiegu. Jejku, jak ja zawsze boję się spaść z tej platformy. Dużo się ruszam, bronię się i w ogóle. No, udało się. Eee, Top score, number one. I like it. Teraz gdzie ten snajper polas? Nie tu. Okej, nieważne. Ostatnia runda. Bo dość, dość szybko poszła ta trzecia. Piracimy nadal. Łupimy, grabimy i gwałcimy. Chociaż to może ostatnie powinno być pierwsze. <laughs> Nie no, żartuję. Co my tu mamy? Inżynierek, który stoi i nic nie robi. I jest teraz... Mm, żywy? Aha, teraz on mnie pewnie nie zabije. Tylko ja jego. <laughs> Ty, dopiero teraz zauważyłem, że zabicie kogoś przecież dostało mi trochę hapsów. Czyli faktycznie serwer jest trochę zmodowany. Ale ewidentnie nadal nie jest premium, na szczęście. Weź, ej, podpaliłeś mnie, podpaliłeś mnie. Ty to popatrz, popatrz się na mnie. Nie zabijajcie mi fragów, no. Tym bardziej jak mnie podpalają, to już w ogóle. Chamstwo. Ładnie, medyku. Tup, tup. Eee? Wytyfy. E, nie wiem, co to jest.
Ale wiem, że szpieg mnie dźgnął. To było co najmniej dziwne. That was strange. Ale wydaje mi się, że po prostu ktoś mi coś wbił w ciało i ja to widziałem. Czyli no Valve dobrze się spisało, robiąc tą komendę. Opracowując ją. Skoro... No, teraz tego nie ma. To znaczy, że coś miałem wbite w ciało. <laughs> Tylko jestem ciekaw, co to mogło być. Szkoda, że nie dali mi zobaczyć. Czy uda mi się tam wbić heroicznie i zabić... Tak, szpiega udało się, ale grubego już nie. Chwila, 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 chwila i... Ty, inżynier, pozwoliłem ci budować tutaj działko. A masz, działko kontra butelka. Oczywiście wygra butelka. O, chodź. Tak jest. Dobra, tam materiały widzę sobie leżą na dół. Ten scout. Ojej, żołnierz z direct hitem. Uhu! Dzięki za darmową podróż. Poczekamy. We are so sneaky. Chyba go zabili. O. Tylko znowu czuję spadek F P S-ów. Będę musiał coś z tym zrobić w końcu. Niedługo planuję przeinstalować ten system od nowa i zainstalować go na moim dysku S S D. Wcześniej tego nie mogłem zrobić, bo miałem na nim Linuxa. Ale niedawno się tego Linuxa pozbyłem. Już stwierdziłem, że w sumie i tak mi niepotrzebny na razie. Więc zostanie mi tylko system X P. Liczyłem na to, że przez usunięcie może też trochę odlamię komputer, ale jak widzę, to tak średnio pomaga. Chociaż teraz siedemdziesiąt F P S-ów, pięćdziesiąt, to nawet dobra liczba. Okej, pędzimy po materiały. We are stealing it. Oh. O, znowu widziałem przez chwilę swoje plecy. Ty, medyk. Au. O, teraz możesz mnie leczyć. Poczekaj, aż mi się szarża naładuje. Ten medyk leczy. Ile ten scout ma H P, że dostał, dostał krytem i dwa razy zwykłą butelką? Nie ma tak widzieć wbitą w siebie strzałę. Mój własny bok. Jedziemy. Medyku, jako że mnie leczysz, będziesz miał tutaj zaszczyt podniesienia materiałów. Weź się, dobrze. Yy, szpieg na górze. Ale to nasz szpieg na górze. A ten już... A ten już nie jest nasz. Już ci pomagam. Ty mnie pomogłeś, ja pomogę tobie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobrze. I do góry. W sumie ostatnio w T F-ie też nic ciekawego się nie dzieje. Jak ostatnio mówiłem na filmie, że nie ma żadnych update'ów, to w sumie tak się nic nie zmieniło do tej pory. A szkoda. A szkoda. Już czekam cały czas, aż będę mógł pootwierać te RoboCrate i zdobyć coś ciekawego. Ja tylko liczę na to, że nie będą w środku tylko i wyłącznie czapki, a może jakieś strange, które będą warte uwagi. I to nie, że jakiś reskin czy coś, tylko w ogóle coś o nowych parametrach. No, czy jest spadek F P S-ów? O, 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 o. Ty, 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 chodź tu.
Czemu mi go nie trafiło? Jejku, takiego kryckierka zmarnować. Sorki, medyk. O, spy. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Jejku, przez to wszystko zapomniałem, o czym mówiłem. A, update także. Yy, liczę na to, że w tych roboskrzynkach nie będzie nic innego, że będzie coś więcej niż tylko skrzyn, niż tylko <laughs> e, czapki. Już, jak już wielokrotnie mówiłem, nie gram tylko i wyłącznie dla czapek i dla miejsców. A głównie dla Stranger. Dobra. Na tym będziemy kończyć dzisiejszy gameplay. Dzisiaj nietypowo, gdyż widziałem własne nogi. <laughs> Plus live commentary z angielskiego. No więc trzymajcie się i cześć. That medic looks so strange.